Jeden chciał umrzeć, drugi chciał zabić. Ich spotkanie mogło doprowadzić wyłącznie do tragedii. Posłuchajcie historii ofiary i oprawcy. Obaj mężczyźni prowadzili podwójne życie. Pięćdziesięciopięcioletni Detlev Günzel był szanowanym i lubianym mieszkańcem górskiego miasteczka Hartmannsdorf-Reichenau, leżącego niedaleko granicy z Czechami. Wraz ze swoim partnerem prowadził mały, tani hotel typu bed and breakfast. Detlev przez trzydzieści lat pracował w policji, w biurze śledczym w Dreźnie, zajmując się analizą śladów kryminalistycznych, a konkretnie analizą odręcznego pisma. Jego była żona jeszcze wciąż tam pracowała. Günzel miał troje dorosłych dzieci, dwójkę rodzonych oraz pasierbicę, córkę byłej żony. Utrzymywał z nimi wszystkimi dobre, zdrowe relacje. Sąsiedzi mówili o nim przyjazny, hojny i zawsze uprzejmy. Były policjant prowadził podwójne życie, o czym nikt nie wiedział i trudno się dziwić. Detlev doskonale maskował swoje hobby. Na internetowym forum poświęconym torturom i perwersyjnym praktykom seksualnym szukał osób o podobnych zainteresowaniach. Na zachętę wrzucał swoje wiele mówiące zdjęcie, na którym jest nagi, ma na sobie jedynie skarpety i sandały. W rękach trzyma topór. Obok na stelażu stoi model ludzkiego szkieletu. W swojej piwnicy w uroczym domu hotelu w Rudawach wybudował studio do praktyk sadomasochistycznych. Tam chciał spełniać nie tylko swoje marzenia. W październiku dwa tysiące trzynastego roku nawiązał kontakt z Wojciechem Stempniewiczem. Spotkali się wirtualnie na forum dla fetyszystów kanibali fantazjujących o zabijaniu. Bynajmniej nie była to kameralna grupa. Na forum logowało się regularnie ponad trzy tysiące użytkowników. Pięćdziesięciodziewięcioletni Stempniewicz urodził się w Warszawie, studiował na Uniwersytecie Gdańskim. Od dwudziestu lat mieszkał w Niemczech, w Hanowerze. Był biznesmenem. Zajmował się logistyką i transportem ciężarowym ze wschodniej Europy. Jako ciekawostkę dodam, że był członkiem konserwatywnej partii C D U, czyli Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej. Od roku szukał chętnego do fetyszystycznego duetu i do zrealizowania jego fantazji bycia zamordowanym i zjedzonym. W wiadomości napisanej do innego fetyszysty w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku, używając nika rzeźnik siedem pięć pięć, dopytywał, czy ma on w domu sprzęt potrzebny do poćwiartowania ciała.
Działo się to na forum dla kanibali Mięso z Zambii, tym samym, na którym Armin Meiwes znalazł swoją ofiarę. O tej głośnej i podobnej sprawie opowiem wam za kilka minut. Detlev Günzel i Wojciech Stempniewicz wymieniali między sobą wiadomości w prywatnym wątku zatytułowanym Schlachtfest, co po niemiecku oznacza uroczysty posiłek po uboju świń. Günzel przedstawiał się w sieci jako Caligula trzydzieści jeden. Stempniewicz logował się jako Heszla Longpeak. Przez miesiąc intensywnie do siebie pisali, dzwonili i wysyłali es em esy. W końcu ustalili datę spotkania w świecie rzeczywistym. czwartego listopada dwa tysiące trzynastego roku, po pokonaniu ponad czterystu kilometrów, Stempniewicz wysiadł z pociągu na dworcu, gdzie czekał na niego Detlev. Po przyjeździe do domu Günzela panowie od razu zeszli do piwnicy. Ich umowa przewidywała szybką śmierć. I tyle wiemy na pewno. To, co opowiem wam teraz, jest wynikiem pracy śledczych i ich rekonstrukcji zdarzeń. Detlev nie bawił się w grę wstępną. Poderżnął Wojciechowi gardło. Albo od razu, albo po kilkugodzinnych torturach. Krew mężczyzny zbierał do starego wiadra. W ciągu pięciu godzin poćwiartował martwe ciało na drobne kawałeczki, a potem zakopał w różnych miejscach swojego ogródka. Zaniepokojona brakiem wiadomości od partnera, rosyjska narzeczona Stempniewicza, Swietłana, zgłosiła jego zaginięcie na policji. Dwa dni później funkcjonariusze wiedzieli już od świadków, że Wojciech od dziecka miał fantazję o byciu zabitym i zjedzonym. jedenastego listopada zaczęli poszukiwania w terenie. Szybko okazało się, że podejrzany jest tylko jeden, Caligula trzydzieści jeden. Policja odnalazła korespondencję mailową i połączenia telefoniczne wykonane do Detlewa. dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące trzynastego roku przekopano ogródek Günzela i ujawniono szczątki Stempniewicza. Detlev został od razu aresztowany. W pierwszym zeznaniu twierdził, że sam zabił Wojciecha. Potem jednak zmienił wersję swojej opowieści i do końca dwóch procesów, jakie go czekały, a nawet do dzisiejszego dnia utrzymuje, że Stempniewicz popełnił samobójstwo przez powieszenie. On był jedynie niemym świadkiem. Umówili się, że nie będzie reagował i interweniował podczas agonii mężczyzny. Ciałem zajął się dopiero po stwierdzeniu zgonu. Wojciech udzielił mu zgody na zjedzenie swoich zwłok.
Śledczy nie wierzyli w tę wersję. Podejrzewali, że policyjny grafolog nie dotrzymał warunków umowy i przez kilka godzin torturował ofiarę, po czym sam dokonał morderstwa. Również Swietłana nie dawała wiary zeznaniom Detlewa. Twierdziła, że para planowała wkrótce ślub. Jej partner nie mógł się zabić, miał po co i dla kogo żyć. Miał poważne plany życiowe. Zeznania Swietłany zaprzeczały ujawnionym fantazjom jej partnera. Policja znalazła wiadomość wysłaną przez Polaka do Günzela, która brzmiała: zabij mnie i zjedz. Sytuacja jednak była patowa. Stan poćwiartowanych zwłok uniemożliwiał medykom sądowym jednoznaczne stwierdzenie przyczyny śmierci. W ogrodzie nie odnaleziono również przyrodzenia i jednego jądra ofiary. Okoliczności wskazywały, że Detlev je zjadł. Pomimo wszystko były to jedynie poszlaki. Pierwszy proces rozpoczął się w sierpniu dwa tysiące czternastego roku. Zeznawało dwudziestu świadków, głównie rodzina i znajomi Detlewa. Nikt z zeznających nie był świadomy, że oskarżony prowadzi podwójne życie. Prokurator Andreas Ferron uważał, że Günzel powinien usłyszeć surowy wyrok piętnastu lat więzienia. Detlev wybielał się przed sądem i opowiadał o swoim porządnym, przykładnym życiu. Dorastał w zwykłej rodzinie, czuł się kochany i bezpieczny, choć jego dzieciństwo przebiegało w czasach komunizmu w Niemieckiej Republice Demokratycznej. Był na tyle związany z dziećmi, że nawet w tej sytuacji wierzyli w jego niewinność i odwiedzali go w areszcie. Punktem przełomowym procesu było publiczne odtworzenie pięćdziesięciominutowego filmu. Nagrał go sam Detlev na miejscu zbrodni. Skład sędziowski, obrona, oskarżyciele i osoby na sali na własne oczy zobaczyli ubranego jedynie w bokserki i zakrwawionego Günzela w trakcie ćwiartowania powieszonych zwłok Stempniewicza. Z haka zwisało martwe, nagie ciało ofiary. Usta były zakneblowane, ręce związane na plecach. Oprawca najpierw używał noża, później piły elektrycznej. W tle słychać było włączone radio i dźwięki muzyki pop. Detlev mamrotał. Nigdy nie przypuszczałem, że upadnę tak nisko. Tuż po wyświetleniu jego domowego wideo Günzel oświadczył: Jest mi bardzo przykro, jestem częściowo odpowiedzialny, ale nie jestem mordercą. Obrońca Endrik Wilhelm mówił, że film dowodzi, iż ofiara sama się powiesiła, czemu stanowczo zaprzeczył prokurator. Każdy zobaczył na filmie to, co chciał zobaczyć i co pasowało do koncepcji obrony lub oskarżenia.
Przewodnicząca składu sędziowskiego Birgit Wigand powiedziała, że wyraz żalu widoczny na ekranie u byłego policjanta dowodzi, że mało prawdopodobne, iż popełniłby podobny czyn w przyszłości. Kończąc proces, wydała w dwa tysiące piętnastym roku wyrok ośmiu i pół roku więzienia za zabicie Wojciecha Stempniewicza i zbezczeszczenie jego ciała. Uważała, że w tym przypadku nie można nałożyć maksymalnej kary, bo ofiara sama chciała swojej śmierci. Federalny Trybunał Sprawiedliwości zmienił pierwszy werdykt, który w ocenie sądu wyższej instancji był zbyt łagodny. Ten drugi proces zaczął się na początku listopada dwa tysiące szesnastego roku w Dreźnie. Śledczy zadeklarowali, że podczas pierwszego procesu nie byli w stanie określić przyczyny śmierci z powodu rozczłonkowania ciała. Nie zbadano też sznura, na którym miał się powiesić Wojciech. Jednak i tym razem zapadła podobna decyzja. Osiem lat i siedem miesięcy więzienia. A teraz chwila na dygresję, gdyż ta historia szalenie przypomina przypadek Armina Meiwesa i Bernda Brandesa. Zapewne wielu z was o nich słyszało. Był rok dwa tysiące pierwszy. Meiwes, programista komputerowy z Rotenburga, fantazjował o zjedzeniu człowieka i intensywnie szukał ochotnika na forach internetowych takich jak Cannibal Cafe czy Flesh and Bone. Przez kilka miesięcy korespondował z czterystoma potencjalnymi ofiarami i kanibalami. Dwustu czterech z nich zadeklarowało, że da się zjeść. Armin dostawał wiele wiadomości w stylu: Cześć, to cudowny pomysł zostać upieczonym żywcem. Podobnie jak później Detlev, Meiwes urządził w swoim domu szlachtus, czyli rzeźnię, tyle że na strychu. Miał haki rzeźnickie, stół do rozbierania mięsa i pieniek rzeźnicki oraz drucianą klatkę na wypadek, gdyby trzeba było przetrzymywać ofiarę. Meiwes dostawał też propozycję torturowania, był jednak na tyle dobrze wychowany i skupiony na innym celu, że grzecznie odmawiał. Wykręcał się nieumiejętnością zadawania bólu fizycznego drugiej osobie. Szukał najlepiej młodego, atletycznego mężczyzny. Bywali i tacy, którzy przyjeżdżali do Armina do domu, oglądali rzeźnię, rezygnowali z pomysłu i wracali do siebie. Meiwes nikogo nie zmuszał. Oddanie własnego ciała miało być dobrowolne. Aż w końcu kanibal marzyciel wszedł w kontakt z niemal idealnym kandydatem, czterdziestotrzyletnim Berndem Brandesem, informatykiem z Berlina. Czterdziestolatek z Rotenburga wolał młodszych mężczyzn, ale jak się nie ma, co się lubi. Dlatego zgodził się na wcielenie w życie fantazji z mężczyzną starszym od siebie.
dziewiątego marca dwa tysiące pierwszego roku Brandes przyjechał do domu swojego mordercy. Otumaniony tabletkami nasennymi i alkoholem spędził romantyczne chwile w sypialni Armina, a potem obaj zasiedli do kolacji. Daniem wieczoru miało być przyrodzenie gościa, odcięte nożem kuchennym i usmażone z dodatkiem masła i czosnku. Potrawa im nie zasmakowała. Tymczasem Brandes słabł z utraty krwi. Gospodarz zaciągnął go do łazienki i tam zostawił w wannie na powolną śmierć. Gdy wrócił po dziesięciu godzinach, ofiara jeszcze żyła. Wówczas pocałował Brandesa i z litości podciął mężczyźnie gardło. Mięso poćwiartował i przygotował do spożycia. Resztki, które nie nadawały się do zjedzenia, zakopał w ogrodzie. Wszystko sfilmował, ale tego filmu nie udostępniono podczas procesu. Był jeszcze bardziej makabryczny niż nagranie Günzela. Po tym zdarzeniu Armin Meiwes poszukiwał kolejnej ofiary. Ludzkie mięso zasmakowało mu, pragnął więcej i wpadł, gdy jeden z internautów zorientował się, że ma do czynienia z kanibalem praktykiem. Początkowo skazano go na osiem i pół roku, tak samo jak Günzela. Argument sędziego był dokładnie taki sam. Ofiara chciała swojej śmierci. dziewiątego maja dwa tysiące szóstego roku sąd apelacyjny we Frankfurcie nad Menem skazał go na dożywocie. Historia byłego policjanta, Detlewa Günzela, który jest głównym bohaterem tej opowieści, zakończyła się przed sądem dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące osiemnastego roku. Trybunał Konstytucyjny skazał go na dożywotnie więzienie. Uzasadniając wyrok, sąd wyraził przekonanie, że Detlev nie tylko zaspokoił pragnienie Stempniewicza, ale także swoje własne żądze, co spełnia kryterium morderstwa. Tym razem, przygotowując materiał, sięgnęłam do źródeł pisanych i wideo R T L, The Local kropka D E, Ouest France, Daily Mail, Toronto Sun, The Mirror, B B C News, Le Parisien, Sächsische kropka D E, jak również z książek Dzieje kanibalizmu Daniela Dilla i Marka Donnelly'ego oraz Historii kanibalizmu Nathana Constantina. Dziękuję, że wysłuchaliście tej mrocznej opowieści. Zapraszam na kolejne. Renata z Worka Kości.